Cześć, nazywam się Dominik Omiotek i witam Was w Warsztacie Zdrowia. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać i opowiedzieć o tym, jak poradziłem sobie z problemem e, bólu barku u Rafała, który uległ wypadkowi samochodowemu. Zapraszam. Rafał zgłosił się do mnie z problemami barku i kończyny górnej wynikającymi z wypadku komunikacyjnego podczas zawodów kolarskich, w których został on potrącony przez samochód. Oczywiście zaraz po wypadku zostały wykonane wszelkie niezbędne badania obrazowe. Na szczęście nie wykazały one żadnych uszkodzeń strukturalnych w stawie, kościach i tkankach miękkich. Podczas badania funkcjonalnego oceniłem miejsce występowania bólu, jakość ruchów, zakres ruchomości, stabilność oraz siłę mięśniową, pamiętając, że pacjent zgłaszał ból pojawiający się podczas ruchów we wszystkich kierunkach, uniemożliwiający normalne funkcjonowanie, podnoszenie przedmiotów oraz opieranie się i leżenie na uszkodzonej kończynie. Badanie potwierdziło mi także znaczne obniżenie siły mięśniowej. Po badaniu funkcjonalnym należało wykonać badanie palpacyjne po to, aby ustalić, jakiego rodzaju napięcia znajdują się w tkankach oraz jak układają się one w całym ciele. Pacjent w przeszłości miał problemy z zatokami, funkcjonalne problemy z układem krążenia oraz problemy z biodrem. Dlatego badanie palpacyjne musiało obejmować całe ciało, nie tylko bolesny obszar, a zwłaszcza miejsca, w których wcześniej miał dolegliwości. Na koniec wykonałem badanie U S G, aby upewnić się, czy aby na pewno nie ma żadnych uszkodzeń strukturalnych. Mimo iż problem był typowo lokalny, bo związany z urazem, nie można było pominąć napięć powstałych w ciele przed jego wystąpieniem spowodowanych wcześniejszymi problemami i potwierdzonymi w badaniu. Te wcześniejsze napięcia modyfikowały aktualny stan pacjenta i nie pozwalały na pełną regenerację po urazie. Ich usunięcie było mi niezbędne do całkowitego wyleczenia. Terapia, jak i diagnostyka musiały w tym przypadku obejmować całe ciało, nie tylko obszar bolesny. Lokalne podejście do tego problemu mogłoby skutkować dłuższą terapią, niesatysfakcjonującymi wynikami oraz powrotem problemu, bądź pojawieniem się go po jakimś czasie w innym miejscu. Siła wróciła?
No, wróciła.
Całkowicie?
No na pewno pięćdziesiąt procent jak nie lepiej.
Okay. To powiedz mi teraz, o ile zmniejszył się ból w porównaniu z tym, który, który miałeś. Jeszcze raz możemy sobie przetestować? O ile się zmniejszył ten ból? No, prawie że całkowicie. Prawie że całkowicie, tak? Po pierwszej terapii ból zniknął prawie całkowicie. Drugą sesję wykonałem po około tygodniu, gdzie usunąłem napięcia z pozostałych miejsc generujących problem w obrębie głowy, ręki i łopatki. Po wykonaniu drugiej sesji ból całkowicie zniknął, siła mięśniowa pozostała na prawidłowym poziomie, a pacjent czuje się dobrze do dnia dzisiejszego.